W zeszycie ósmym dzięki pomocy Corvusa i jego połączenia z Rachel, X-Men zyskują możliwość wykonania skoku przez przestrzeń, by dotrzeć do miejsca, gdzie Shi'ar przetrzymują profesora Xaviera. Ich cel jest jasny: odbicie Charlesa, a także Darwina i Lilandry, zanim Imperium w pełni umocni swoją władzę. Po dotarciu na miejsce kontaktują się z ojcem Havoka, czyli Corsarem i jego Starjammersami. Drużyna zostaje przyjęta na pokład ich statku, gdzie szybko poznają aktualną sytuację. Corsair i Hepzibah informują ich, że w Imperium doszło do zamachu stanu. Kanclerz Araki przejął władzę, a u jego boku pojawiła się niespodziewanie Deathbird, siostra Lilandy, znana ze swojej brutalności i ambicji. Plan przez to musi zostać zmodyfikowany. Teraz nie chodzi już tylko o odbicie więźniów, bo celem staje się także zdobycie logów nawigacyjnych z transportowca Shi'ar, które pozwolą im przewidzieć ruchy Imperium. Postanawiają więc zaatakować statek konwojowy i przejąć zarówno Charlesa, Darwina, jak i Lilandrę oraz niezbędne dane. Podczas rozmowy Alex wyznaje swojemu ojcu coś, co od dawna go przygniatało. Wulkan, jego drugi syn, nie tylko żyje, ale wciąż gdzieś tam walczy. Ojciec jest wstrząśnięty, bo nie potrafił uwierzyć, że syn, którego uznawał za zmarłego, istnieje i teraz cierpi w rękach Shi'ar. Natychmiast wyraża chęć, by go odnaleźć i również uwolnić. W tym czasie na transportowcu Darwin nie czeka bezczynnie. Wykorzystując swoje zdolności adaptacyjne, udaje mu się przedostać do celi Xaviera i ocalić go przed kolejnymi torturami. Równocześnie X-Men i Starjammers przypuszczają frontalny atak na statek, zaskakując jego załogę. Lilandra ma szczęście. Lojalny wobec niej strażnik wyprowadza ją z celi i prowadzi do miejsca, gdzie spotyka atakujących mutantów. Bitwa trwa, a Darwin stara się bezpiecznie wyprowadzić profesora z transportowca. Wtedy jednak jest świadkiem czegoś, co sprawia, że cała sytuacja przybiera jeszcze groźniejszy obrót. Kanclerz Araki ogłasza początek nowego imperium i przedstawia jego katalizator, wielkiego Dakena, którego dawno uznano za zmarłego, a teraz przywróconego do życia.